No i szanowni Państwo, wiosna 2024 roku zapowiada się bardzo wybuchowa. Rano 3 marca 2024 roku trzęsienie ziemi o sile 7,2 stopnia w skali Richtera nawiedziło Tajwan. Na całej wyspie odnotowano zniszczenia. Uszkodzeniu uległy budynki bazy lotniczej Hualien. 8 myśliwców zostało uszkodzonych. Chodzi dokładnie o 6 samolotów F-16 i 2 samoloty F-5. W dniu trzęsienia ziemi doszło do 39 wtargnięć Sił Zbrojnych Chińskiej Republiki Ludowej w przestrzeń powietrzną i morską Tajwanu. Pojawiły się doniesienia o wywołaniu tego trzęsienia przez Chiny za pomocą broni geoinżynieryjnej HAARP albo ewentualnie przez inny kraj, być może USA, kto wie. Tuż przed wstrząsami zauważono dziwne barwy nieba, a coś takiego miało miejsce także przed trzęsieniem ziemi w Turcji. USA podobno miały wiedzieć wcześniej o tym. Co ciekawe, na tydzień przed tą tragedią armia Tajwanu rozlokowała na całej wyspie systemy obrony przeciwinwazyjnej. A tutaj możemy zobaczyć zdjęcia. Tak około 7 dni przed. No i proszę Państwa, przypominam, iż Erik Prince zapowiedział, iż ten od Blackwater, iż inwazja Chin ma mieć miejsce albo w kwietniu, albo w maju tego roku. Także zobaczymy. No i najnowszy numer, okładka najnowszego numeru The Economist. Widzimy tutaj Xi Jinpinga naciskającego jakiś guzik, China Risk Reboot. Artykuł jest w tym numerze o ekonomii, ale przesłanie gazety Rothschildów może również wskazywać na pójście Chin drogą wojny. No i proszę Państwa, 2 kwietnia 2024 roku Izrael zbombardował ambasadę Iranu w Damaszku w Syrii, zabijając dyplomatów oraz wysokich rangą dowódców Korpusu Strażników Rewolucji Islamskiej, a dokładnie generała brygady Mohammada Reza Zahediego oraz generała Mohammada Hadi Hadżihariego. No, proszę Państwa, Iran będzie chciał się mścić za to, bo to była potężna potwarz ze strony Izraela. W samym Izraelu trwa alert bojowy i siły zbrojne są postawione w stan najwyższej gotowości. No i proszę Państwa, jeśli chodzi o czerwone jałówki, no to jest już gotowy w Jerozolimie ołtarz, ta platforma, którą tutaj widzimy. Tutaj mają być te jałówki złożone.
Dokładnie tak. Czy tak będzie, czy nie, to już moim zdaniem nie ma aż takiego wielkiego znaczenia. Chodzi o sam fakt, że te rzeczy się po prostu dzieją, że to się wszystko wypełnia. No i tak, ma być zniesiona świątynia jerozolimska, co już wszyscy wiemy. W niej zasiądzie antychryst, który ma panować tam przez 3,5 roku ponoć. Na dzień dzisiejszy Żydzi próbują wyrzucić z Jerozolimy w ogóle kościoły ormiański i koptyjski. Tu nie tylko o Palestyńczyków chodzi, oni chcą wyrzucić wszystkie wyznania, jakie tam są. No i jeżeli będzie zajęty meczet Al-Aqsa, wiadomo, wywoła to wielką wojnę na Bliskim Wschodzie. No i tutaj przechodzimy do ważnych punktów zwrotnych na ekonomicznych modelach zaufania Martina Armstronga. Tyczy się to zarówno konfliktu Ukraina-Rosja, jak i sytuacji w USA oraz na rynkach. Tutaj widzimy model ekonomiczny Rosja kontra Ukraina i tutaj mamy punkt zwrotny 19-20 kwietnia, czyli to jest punkt zwrotny 2024.30. No Ukraina będzie robiła wszystko, żeby jakoś utrzymać się na powierzchni, chociaż tonie. I może po prostu zrobić prowokację, może mogą się do wszystkiego posunąć. Tutaj natomiast jeżeli chodzi o ten ogólny, rynkowy punkt zwrotny, no to tutaj mamy maj 7-8 i to będzie zaprzysiężenie prezydenta Władimira Putina na kolejną już kadencję. No i co ciekawe, Światowa Organizacja Chorowania ma podpisać traktat również w tych dniach, który wiadomo przyda się na kolejnego zwida 19, który nadchodzi wielkimi krokami. Tak więc program komputerowy Sokrates Martina Armstronga tutaj wszystko pokazuje, jak jest. No i 8 kwietnia, w ten poniedziałek, czyli pojutrze, nad Stanami dojdzie do zaćmienia słońca. Gwardia Narodowa została postawiona w stan gotowości. Ryzyko zamieszek w całym kraju jest bardzo duże. No wiadomo, tam jest degeneracja społeczna ogromna. Tam niewiele trzeba, żeby doszło do zamieszek. Wystarczy, że będzie lekkie zaciemnienie i ten cały bandytyzm tam się wyleje. No, ma być tego samego dnia odpalony wielki zderzacz hadronów. To jeszcze zobaczmy logo. Czy mamy tutaj CERN. To jest oficjalne logo wielkiego zderzacza. I tutaj mamy trzy szósteczki satanistyczne, tak bardzo ładnie skomponowane, niby ukryte, ale tak, żeby każdy, to jest domyślnie, żeby to wiedział. No i NASA ze swoim satanistycznym logo. NASA będzie wystrzeliwać 3 rakiety w poniedziałek w dniu zaćmienia, bo chcą tam sobie coś sprawdzić. Tak więc ciekawa koincydencja, bardzo dużo wydarzeń. No i na koniec muszę powiedzieć, iż Bank Rozrachunków Międzynarodowych, mózg bankowości centralnej, właściciel wszystkich banków centralnych, w tym Narodowego Banku Polskiego niestety, kończy już testowanie CBDC, czyli tych walut cyfrowych banków centralnych i już w przyszłym roku, kiedy będzie wielkie wydarzenie w postaci Zwida 19, znaczy innego Zwida, tak? No to będzie trochę co innego, ale na podobnej zasadzie wtedy zostanie wycofana gotówka i wtedy cyfrowe waluty zostaną wprowadzone. Także BIS przetestował już te waluty. No, wiele bardzo rozwiniętych krajów brało w tym udział, brało też udział między innymi Tajlandia, Chiny testowały, Kanada, Nowa Zelandia, proszę Państwa, no to już jest gotowe. To jest już gotowe, tak samo jak Digital ID, czyli cyfrowy identyfikator jest już przygotowany. Wszystko jest gotowe do wprowadzenia nowego porządku świata, który będzie wprowadzany w przyszłym roku 2025, ale zanim to się stanie, muszą się wydarzyć te eventy, które zaczynają się od wiosny tego roku. No i na koniec, szanowni Państwo, informuję, iż w przyszłym tygodniu będę na terenie tego kraju i będziecie na moim kanale mieli Państwo filmy, relację filmową z pobytu w tym wspaniałym, pięknym kraju, jednym z dwóch ostatnich niezależnych od światowego systemu. Tak więc zapraszam na relację z tego państwa już niedługo na moim kanale, a także na blogu fotograficznym.